No dobrze, teraz musimy gonić tą babkę. Znaczy, nie tyle ją gonić, co biec za nią.
Mitchell, down the stairs into the back street. We need to cut off Hades.
Bravo, be advised. KVA has surrounded your position.
O kurczę. Cóż to? Strzelają do mnie. Łotry. Okej, puszczę przodem i sobie tylko sprawdzę, czy wszystko jest ok, dobra. Czyli dobra, podążam za nią. Strzelam do bardzo mądrych przeciwników.
Through here. Come on.
O, dobrze, że się usunąłem.
We use the back alleys to cut him off.
Aha, czyli to są cywile.
Bravo, KVA inbound.
Lepiej ich nie
Civilians in play.
Out of the way!
zabijać.
Get inside and stay there.
O, żeż ty chuju, kurwa, no ile do niego można strzelać, żeby zabić tego cwela? No ja nie mogę. A pierdzielę, nie wiem, co za gówno jest. Zaraz się przekonamy. O, jakaś strzelba.
KVA incoming!
O, ale to musiało troszeczkę mu... Co to jeszcze żył? No nie. O kurwa! O, dobrze, że zdążyłem odrzucić. Ja pierniczę. Wiecie co, może
Contact! On the
zamiast się z nimi pierdzielić, to użyję troszeczkę technologii. A wy co tu robicie? Ha.
hostile on the balcony! 6 o'clock.
Dobra, zdychać. Chamy.
Contact! 1 o'clock.
Giń, śmieciu. Co to on za broń miał? Gdzieś mu tu wypadła taka? O dobra, nie będę już szukać. W tą stronę muszę iść.
Contact! Doorway! More KVA! They're clearing out.
Dobra, uzupełnię sobie ammo. Na wszelki wypadek, żeby mi się jeszcze przez przypadek nie skończyło.
Alpha, we're hitting a ton of interference. What's your status?
Chyba takich troszeczkę zraszowałem.
Roger that. KVA on the rooftop!
I nawet mi się to opłaciło.
Take them out!
Ich tak od boku wziąć. A wiecie co? Pierdzielcie się, znowu granatami ich tutaj poczęstuję. Co ja się będę pierdzielił ze strzelaniem, skoro mam super granaty. No nie! Granat! O, było już blisko, ale na szczęście żyję.
Contact! 4 o'clock!
No, gdzieś ta babka jest? Nie ociągaj się tak, dawaj tu. Chyba ona to musi otworzyć, tak mi się wydaje.
First floor window!
No ile kurwa razy? Gościu jakiś poważnie opancerzony był.
Mitchell, open the door! KVA reinforcements are on their way.
A, czyli jednak ja to mam otworzyć, tak? Szkoda, że wcześniej nie mogłem. No ale dobra, wchodzimy.
Follow me!
Biegnij, nie blokuj.
Be advised, Hades convoy is southbound.
We have contact at the bell tower on... Ah!
Torres, can you repeat?
Man down! Man down! Sniper in the bell tower!
Okej, jeszcze raz ammo uzupełnię.
Damn! Sniper's got a beat on us. Throw smoke! Let's move! Smoke won't last forever!
Ło. Pytanie, czy ten snajper ma jakieś termo?
Across, I'll cover.
Bo jeśli ma, to ten dym tak no. Oj, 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 oj. Ale skok.
Get down! Stay away from the windows! Everyone stay away from the windows!
Ale napierdziela ten snajper, o ja nie mogę.
Shit, that's a lot of open ground. Want to run first or suppress fire?
A może ja go najpierw strzelam?
Keep that sniper popping up!
No, chyba go trafiłem, nie? Czy to jest po prostu, nie, taki znacznik, że go przygwoździłem trochę.
Move! Go, go, go!
O, coś ten snajper, kurde, se trafić we mnie nie może. Nie wiem, czy on tam jest jeden. Czy ta broń...
The sniper can't hit us on the street below.
Ale ta broń, albo ich tam jest kilku tych snajperów, albo broń ma całkiem szybko strzelną.
KVA drone!
A jakoś mi się magazynek nie kończy.
O kurwa, nie! Czekajcie. O, macie to. No. Pierdolcie się.
Drones are down!
Drony pierdolone.
Keep pushing toward that sniper!
Ah. No nie, znowu ten snajper. Dobrze, że ślizg zrobiłem.
Into the restaurant!
O kurde! Jeszcze pobył jakieś akwarium.
Through the lobby!
Ja nie mogę. Ale ostrzał.
Have eyes on Torres. He's been hit.
Copy that, Bravo. Requesting a medic.
Find Rivers! Has the stinger.
Shit! We need that stinger. Let's move.
O, chyba Torres już nie żyje.
There's Rivers! Second floor! You need that stinger. I'll cover you.
Nie, nie blokować. O, dane wywiadu od razu sobie przejmę. Dobra, kolejne drony. Tak więc kolejne poczęstuję granatami.
Drones are down. Grab that stinger. You get that stinger yet?
Jeszcze nie mam. Dobra, może zamiast pompy. Okej, no. Tego chyba ten snajper nie powinien przeżyć.
Got him.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Bravo, Hades convoy is 4 mics to the X.
Copy that. Bravo is moving to the X.
Zobaczymy, czy się doniczkę da tutaj.
Let's go.
Aha, nie da się. A przynajmniej tej szybki też nie.
Give me a hand, Mitchell.
Dobra, biegnę do tej babki. I czego ona tu ode mnie chce? Aha, popchnąć ciężarówkę.
Bravo, Hades convoy is 2 mics out.
Copy that. Moving to intercept. There! We can set up an ambush from down there.
A, jakaś zasadzka.
Bravo, Hades inbound.
Copy that. Mitchell, set the charges.
Dobra, podkładam już.
Find cover. Wait for my signal.
No, żeby mnie ten ładunek nie zabił.
Now!
Uuu.
Bravo, do not let up. Get Hades at any cost.
Push forward. We need to contain the team.
Jeszcze, kurwa! Zdychaj, ciulu. Fajna całkiem jest ta pompka.
Got eyes on Hades truck. We're almost there.
O, od razu uzupełnię sobie ammo. Pytanie, czy da się tędy wejść na górę? Jeśli tak, to bardzo... Dobra, wezmę to gówno w końcu. I po prostu zużyję całe. O kurwa. No, okej. Jeszcze granatem. Ich poczęstuję.
Sure the streets are clear. Do not approach Hades before the streets are clear.
Nie no, powiem wam, że ta pompka naprawdę daje radę.
Clear. Streets are clear. Prophet, we are moving on Hades.
Roger that. Be advised, more KVA inbound.
Czyżby tędy? No nie.
Hurry, Mitchell. I'll cover.
Tutaj trzeba. Ciekawe, czy będzie w środku. Pewnie znowu jakaś bomba czy inne gówno. A może nie.
Mitchell, look out!
No, cóż to. Nie biegnij po mnie, tylko po Hadesa, kurwa, no. No właśnie, mówiłem. No bierzesz to. Nie chcę nic mówić, ale wydaje mi się... Okej, dobra, Hades leży. Nie chcę nic mówić, ale wydaje mi się, że teraz może być jeszcze taka sytuacja, że nogi mi jeszcze odrąbało. Poza tym, że rękę mam już jedną sztuczną.
Thanks for that.
To jeszcze chyba moje...
All right, let's get you out of here.
A nie. Nawet nie. Hades już nie żyje raczej. Po podciętym gardle.
ID is confirmed. Hades is EKIA. I send again. Hades is EKIA.
A kurwa, jeszcze żyje.
He knows. Irons knows.
Jeszcze mi coś dał. Cóż to?
What does Irons know?
Trzeba zobaczyć, co tam mi tam dał. Okej, ale jak widzicie, tutaj już koniec misji, tak więc ja również tutaj będę kończyć odcinek. I tradycyjnie żegnam się z wami. Dzięki za oglądanie. Na razie. Nie zapomnijcie o łapkach w górę, subskrypcjach i komentarzach. Na razie, cześć.